dwudziestego dziewiątego września w Młodzieżowym Domu Kultury w Szczytnie miał miejsce ostatni przystanek Warmińskiego Objazdowego Festiwalu Filmowego. Festiwal zorganizowała Warmińska Inicjatywa Filmowa, a współorganizatorem imprezy był między innymi Miejski Dom Kultury w Szczytnie.
Ten drugi warmiński e, objazdowy festiwal filmowy jest podtrzymaniem w ogóle e, tego naszego zrzeszenia, bo udało się go zrobić, udało nam się spiąć. Jest to taka, no dla mnie to, ja to odbieram jak trochę jak taką trasę koncertową, bo we wrześniu odwiedziliśmy sporo miejsc.
Wcześniejsze pokazy odbyły się w Elblągu, Lidzbarku Warmińskim, Olsztynku, Mrągowie, Iławie i Olsztynie. Jako pierwszy pokazano obraz Mateusza Placka Chimera.
Wartością filmu Chimera jest przede wszystkim tło, moim zdaniem, na jakim rozgrywa się historia głównej bohaterki, czyli takiej kobiety w średnim wieku. Tu, a tłem jest właśnie Warmia i taki klimat, który gdzieś tam się przedziera między różnymi wydarzeniami. I to, to, to uważam dla mnie jest największą wartością. I drugą wartością jest to, że ten film jest najlepiej, moim zdaniem, najlepiej technicznie zrobiony, bo mieliśmy dosyć silną taką, dosyć mocną organizację planu przygotowaną. No i to się, to się później przelało na ekran, że, że jest to, myślę, w miarę sprawnie opowiadane. Natomiast ja nie jestem pomysłodawcą tego filmu, bo tu, tu ten film powstał w ten sposób, że była pewna kobieta, która właśnie przyszła do nas z pomysłem na ten film i, no i my się podjęliśmy i, i ten film teraz jest i można go obejrzeć.
Jakie to uczucie, gdy twórca widzi swój film na dużym ekranie?
No, jestem zestresowany zazwyczaj. To, to jest tak, że jak się już zrobi film, to no i ja przynajmniej się tak praktycznie na każdym pokazie czuję, że, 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 że jakby się no, boję tego odbioru trochę, nie? Że, że tak no najchętniej bym uciekł. <laughs>
Jaki był ten odbiór dotychczas?
Pozytywny. Też ja w sumie cały, w całym swoim takim działalności nie, nie spotkałem się z jakimś takim... Yy, raczej nas wszyscy zachęcali do tego, żebyśmy działali, nie?
Filmy wyświetlone na pokazie można nazwać kinem niezależnym.
Co to jest kino niezależne? No, jak Ktoś robi bardziej z pasji niż dla pieniędzy. To jest kino niezależne.
Widzowie zdają sobie sprawę z tego, że kino niezależne lub amatorskie może być niedoskonałe pod kilkoma względami. Jednak pasja, z jaką jest tworzone, i ciekawość ciągnie ich wprost do sal kinowych.
Po prostu zobaczyłam informację, że jest kino młodych. Chciałabym zobaczyć spojrzenie ludzi młodych na świat. Nie ukrywam, że to też poszerzenie moich horyzontów myślowych. Ja mam może jakieś tam stereotypy, które chciałabym, żeby pod wpływem może nie tych filmów, ale też się zmieniły, tak, żebym mogła popatrzeć oczyma młodych na świat.
Zwolennikiem festiwali takich jak ten jest między innymi Piotr Filipowicz.
Przede wszystkim w kinie powinno pokazywać się po to, żeby ludzie nie zapomnieli, że filmy powinno oglądać się w kinie, a nie na YouTubie. Filmy powinno pokazywać się w kinie, dlatego żeby ludzie wychodzili ze swoich domów, z ciemnych pokoi i oderwali się chociaż na chwilę od ekranów telewizora czy ekranów e, monitorów komputerowych, żeby przychodzili e, i, nie wiem, wchodzili w jakąś interakcję z filmem, żeby mogli porozmawiać ze sobą o swoich odczuciach, o tym, co im się nie podobało przede wszystkim.
Zawsze jest ryzyko, że gdy raz da się przyzwolenie krytyce, nie doczeka się jej końca i w tym przypadku padło kilka surowych opinii.
Ja się dowiedziałem, że Olsztyn to trzeci świat. Wszystko totalnie. Tak wygląda krajobraz z Mad Maxa. Nie ma ludzi, a, a tylko jakieś postacie snują się. Najpierw jest porozkładane jakieś mięso, jedzenie na, na straganach. Nagle wszystko znika. Puste klatki. Po prostu ja już do Olsztyna nie pojadę. Boję się. Boję się naprawdę, autentycznie po tym filmie. I ta kobieta na końcu, która opowiada o tym, jak było super kiedyś, jak było fajnie i pokazany jest krajobraz. Tak się zastanawiałem. Jeżeli ona opowiada o tym, jak to było cudownie, a pokazany jest Mad Max, no to sorry, ja jej nie wierzę.
Bardziej wyrozumiały jest Piotr Filipowicz.
I to, że gorzej widać, coś jest niespójne, niezależne, dlatego że nie ma pieniędzy na to, żeby było zależne. Ci młodzi ludzie muszą się uczyć, muszą kształcić swój warsztat. Próbują sami. Podpowiadają im starsi, bardziej doświadczeni, a czasami jest tak, że muszą bazować tylko i wyłącznie na swoich doświadczeniach, na tym i na swoich błędach przede wszystkim uczyć się.
Filmy wzbudziły również głębsze refleksje na temat polskiego kina.
Jeśli chodzi o polskie kino, w ogóle debiuty i tak dalej, z tego co widziałem, to jest dolina. To jest dużo emocji, uczuć i dogrzebywanie się gdzieś takich jakichś pokładów smutku, problemów, cały czas problemy, polskie seriale to jest cały czas problem, życie to jest problem, wszystko jest źle i tak dalej.
Czy kino polskie jest smutne, czy może Polacy lubią ponarzekać i poszukać w filmie smutnych wątków? Ciężko powiedzieć. Na pewno można popracować nad tym, by polskie kino było ciekawsze lub po prostu lepsze. I takie są też założenia Warmińskiej Inicjatywy Filmowej.
Chodzi o to, żeby zrobić coś wartościowego. No to, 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 tu jest jakby droga tej warmińskiej inicjatywy, żeby yy, skoczyć na wyższy poziom.
trzydziestego września w Młodzieżowym Domu Kultury w Szczytnie odbył się kolejny wieczór filmowy. Pokazano dwa zwycięskie filmy trzydziestej edycji Koszalińskiego Festiwalu Debiutów Filmowych. Członek jury Janusz Kijowski objaśnił publiczności powody, dla których filmy Heniek i Koleżanki zostały nagrodzone jako najlepsze. Jako pierwszy pokazano film grupy Earl Grey Grzegorza Madei i Elizy Kowalewskiej Heniek.
W polskiej tradycji filmowej, dlatego że bliższy jakby takiemu poczuciu humoru kina czeskiego niż, niż polskim produkcjom na ogół takim bardzo gnuśnym, smutnym i dramatycznym. Ale pod tym humorem filmu Heniek kryje się bardzo gorzka konstatacja o nas samych, to znaczy o tym, jak potrafimy być nielojalni, jak potrafimy zdradzać swoich przyjaciół.
Drugim filmem, który pokazano, były Koleżanki Sylwestra Jakimowa.
Ten film fabularny, absolutnie fabularny, wymyślony, napisany, zagrany, casting był, te dwie dziewczynki, które tam grają, takie nastolatki, są znalezione właśnie z castingu. Ma, mamy wrażenie, oglądając go, że, że oglądamy film dokumentalny, że mu w jakiś sposób diabelski, nieprawdopodobny, nie wiadomo jaki, udało się zaobserwować te sytuacje uliczne, które tam się dzieją na łódzkich ulicach w, w, w gronie tych, tych nastolatek. Nastolatek nieszczęśliwych, nastolatek biednych, takich wyalienowanych, takich samotnych, takich bardzo porzuconych, które to porzucenie i tę swoją samotność pokrywają niezwykłymi e, pokładami agresji.
Wszyscy miłośnicy poezji powinni zarezerwować sobie najbliższy czwartek szóstego października i pojawić się w Miejskiej Bibliotece Publicznej. O godzinie siedemnastej będzie można tam spędzić wieczór z poezją Czesława Miłosza. siódmego października o godzinie siedemnastej w Młodzieżowym Domu Kultury w Szczytnie odbędzie się otwarcie wystawy fotograficznej Mariusza Dąbrowskiego. Wystawa zatytułowana jest Gruzja – Kraina Życzliwości. ósmego października w Młodzieżowym Domu Kultury w Szczytnie spektakl Dolina Muminków. Wszystkich zainteresowanych serdecznie zapraszamy. Wszystkie zainteresowane dziewczęta z klas jeden trzy zapraszamy do udziału w wyborach Małej Miss Szczytna. Spotkanie organizacyjne dziesiątego października o godzinie szesnastej trzydzieści w Młodzieżowym Domu Kultury w Szczytnie.